Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękujemy za nominację do Gaszynchallenge druhom z OSP Markówce i pracownikom Urzędu Gminy w Buczku. A teraz przystępujemy do działania. Pamiętacie? Na dół. Noga do góry. Uwaga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Drodzy Państwo, to wszystko dla Wojtusia. A teraz nominujemy Urząd Gminy w Dłutowie. Nominujemy Urząd Gminy w Gminie Pabianice i druhów z OSP w Wierchomli Wielkiej. Dziękujemy bardzo.